Poznaj żywot świętego Stanisława Kostki, napisany przez ojca Prokopa Kapucyna. Jaka była droga do świętości naszego Stanisława? Jakie napotykał przeszkody od najbliższych? Kiedy i w jakich okolicznościach uzyskał błogosławieństwo ojca na drogę kapłańską? Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje żywot świętego Stanisława Kostki, napisany przez ojca Prokopa Kapucyna. Pozostałe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l. Oto przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Poznaj, w jakich okolicznościach Matka Boża ratowała naszych braci, upraszając im nawrócenie i chroniąc od potępienia wiecznego. Przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Przykłady te zebrał doktor Kościoła, święty Alfons Maria Liguori. Ojciec Rcho i ojciec Lyreusz piszą, że około roku pańskiego tysiąc czterysta sześćdziesiątego ósmego w krainie wówczas gweldryjskiej, a dziś Belgią zwanej, pewną młodą dziewicę imieniem Marianna stryj jej posłał raz do Nymezu, pobliskiego miasteczka na jarmark, nakazawszy, aby na noc poszła do ciotki, która tam mieszkała. Usłuchała, lecz gdy wieczorem udała się do ciotki, ta jej przyjąć nie chciała, więc rada nie rada ruszyła w drogę z powrotem do domu. Na nieszczęście, gdy późna noc zaskoczyła ją w lesie, zbłądziwszy z drogi, wpadła w rozpacz. I tak się rozzłościła, że na głos wezwała szatana. Ten niezwłocznie okazał się jej w postaci człowieka i przyrzekł, że ją poratuje, byleby mu jedną rzecz przyrzekła. Gotowa jestem na wszystko, odrzekła. Wymagam tego tylko, powiedział wtedy wróg piekielny, abyś odtąd nigdy się nie przeżegnała i żebyś zmieniła swoje imię.
A na to ona: co do przeżegnania się, przyrzekam, że już tego czynić nie będę, lecz co do mojego imienia Maryi, tak mi jest ono drogie, że za nic go nie zmienię. A więc, rzekł znowu szatan, ja ci żadnej pomocy nie udzielę. Lecz w końcu po długich targach doszło do tego, że się biedna ta dziewica zgodziła na to, że przyjmie imię Emma. Po takiej umowie poszli do Antwerpii, gdzie ta nieszczęśliwa istota spędziła sześć lat w towarzystwie swego piekielnego towarzysza i wiodła życie tak rozpustne, że dla całego miasta stała się zgorszeniem. Pewnego dnia powiedziała szatanowi, że pragnie wrócić do rodzinnego miasta. Z początku nie chciał zły duch przystać na to, lecz w końcu musiał. Gdy przybyli do miasteczka Nymezu, wystawiono tam wtedy dramat ze szczegółów życia Przenajświętszej Panny. Patrząc na to biedna Emma, w której sercu tliła się jeszcze jakaś słaba iskierka nabożeństwa do Matki Bożej, rozpłakała się. Cóż to znaczy, rzekł do niej towarzysz, czyż i my odgrywać będziemy jakieś komedie? I to mówiąc, porwał ją, chcąc stamtąd co prędzej ją wyprowadzić. Lecz widząc, że się silnie opiera i że już mu z rąk uchodzi, rozwścieczony uniósł ją w powietrze i rzucił na środek sceny teatralnej. Biedaczka, wyzwoliwszy się tym sposobem z rąk wroga, opowiedziała zgromadzonym wszystko, co z nią zaszło, po czym poszła do proboszcza, prosząc o wyspowiadanie. Lecz proboszcz odesłał ją do arcybiskupa kolońskiego, a ten do papieża. Ojciec Święty wysłuchał jej spowiedzi i na pokutę wyznaczył, aby ciągle nosiła trzy obrączki żelazne, jedną na szyi, a dwie na obu rękach. Spełniła to wiernie, poszła do miasta Mestrychu i tam zamknęła się w klasztorze nawróconych ze złego życia kobiet, gdzie przeżyła lat czternaście w bardzo ostrej pokucie.
Po upływie tego czasu, pewnego poranka, po przebudzeniu się, ujrzała, że wszystkie trzy obrączki same się przełamały. W dwa lata później umarła jak święta i uprosiła, aby ją pochowano z tymi obrączkami, które wyzwalając ją z piekła, uczyniły szczęśliwą niewolnicą tej, której zawdzięczała zbawienie. Przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Książka oraz audiobook do nabycia w księgarni na jej głowie kropka p l.